Witam was serdecznie! Dzisiaj piosenka o Ursusie C360, także co? Jedziemy! Kupiłem Ursusa za duże pieniądze, teraz po wsi jeżdżę i Ursusem rządzę. Jeżdżę nim na pole oraz do kościoła, piękna to maszyna, każda panna woła. Malowany był, na szybko tak się stało, dużo kasy oraz nerwów mnie to kosztowało. Teraz piękny już w stodole sobie stoi, nawet hejter, każdy się go boi. Kilka lat już śmigam tą piękną maszyną, nowe części wkładam, Ursusy nie zaginą. Kolor ma czerwony i nową kabinę, może nawet kiedyś przewiozę nim dziewczynę. W polu trochę robię, sieję oraz zbieram, Ursusem na piątce sobie zapierdzielam. Opór już włączony, koguty się świecą, chłopcy na baciarkę Ursusami lecą. Pole obrobione, Ursus dał na piątkę, młody oporowcu, kupuj 60. Hej!